Ryszard Pękała, jestem rektorem Wyższej Szkoły Medycznej w Legnicy.
Dlaczego Tadeusz Samborski?
Tadeusz jest mi osobą bliską, znaną z tego, że w swojej pracy społecznej, pracy zawodowej kierował się pryncypiami, wartościami ważnymi dla wszystkich Polaków. Działania Tadeusza są wielką wartością dla regionu, dla Polski. Jest osobą dobrze znaną, rozpoznawalną na terenie Dolnego Śląska. Tadeusz przede wszystkim docenia i wskazuje na wielką rolę, znaczenie żołnierzy Wojska Polskiego, żołnierzy pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego. Właśnie na przełomie zmian politycznych dla niego każdy Polak, który walczył na wszystkich frontach Europy, jest żołnierzem wartym uwagi i docenienia. O tych ludziach warto pamiętać. Tadeusz non-stop o tym przypomina. Tadeusz realizuje plany upamiętniania historycznych wydarzeń poprzez cykliczne spotkania, zloty pionierów, osadników ziem zachodnich oraz umacnia w naszej wiedzy, w dokumentacji historycznej fakt osadnictwa wojskowego na ziemiach zachodnich. Odbyło się kilka cyklicznych spotkań w Legnicy, które pozostaną na długo w naszej pamięci.
Tadeusz Samborski. Lista numer 1, pozycja numer 2. Okręg Legnica.